Kiedy wyjeżdżałem w trasę 3 stycznia, to planowałem sobie, że pojeżdżę tak mniej więcej do 10 kwietnia, ponieważ 10 kwietnia ma urodziny moja wnuczka, no więc mówię, przyjadę, trzeba będzie to jakoś uczcić. No ale niestety, jak to mówią, przedmioty martwe są złośliwe. Wyjechałem po mniej więcej 3 tygodniach, zacząłem mieć problem z silnikiem, wyskoczyły tam jakieś błędy, zresztą napis zawsze jest standardowy, <laughs> skontroluj układ wydechowy. No i zaczęła spadać moc silnika. Poinformowałem o tym oczywiście spedytora. Najpierw pojechałem do Brukseli, tam sprawdzili na komputerze, okazało się, że tych błędów było sporo, bo aż 15. Niby spróbowaliśmy te błędy zredukować, ale po około 100-200 kilometrach one z powrotem wróciły, więc mówię, nie ma co, trzeba zjechać do kraju i zjechałem. Oczywiście, słuchajcie, zaraz po przekroczeniu granicy polskiej wpadłem do takiego baru przy autostradzie. Zresztą lubię do tych barów wpadać. To jest taka nieduża sieć barów Taurus. I tam z reguły jedzenie jest dobre, bo to jedzenie oni sami przygotowują. Do tego tam zawsze kupuję sobie wędliny w trasę. I namówiłem się, tym razem się dałem skusić na gołąbki. Gołąbki były oczywiście naprawdę rewelacyjne, prawie tak jak domowe. I nawet cena za herbatę, <laughs> kurwa, 10 zł, że tak powiem, nie zepsuła mi smak. Przyjechałem do, znaczy rozładowałem się w Strzelcach, przyjechałem do Rzeszowa. No okazało się, że serwis wykonają mi dopiero we wtorek, więc mam trochę czasu. Poszedłem sobie do hotelu. Hotel jest, znaczy hotel, to jest hostel. Prowadzi go, tak mi się wydaje, że prowadzi, bo te wszystkie formalności ze mną załatwiała jakaś Ukrainka, ale bardzo miła, bardzo grzeczna. Pokój kosztuje 120 za dobę, więc nie jest to jakoś specjalnie super tanio, ale też nie jest to jakoś bardzo drogo. Miałem tu już, znaczy mam tu taką agroturystykę, gdzie płaciłem 60 zł za pokój, no ale ona jest 37 km od Rzeszowa, nie chciało mi się tam tym razem jechać, więc wynająłem sobie tutaj, tu już tam widzicie taką krótką prezentację tego, jak to tam wygląda ten hostel. No i co ja tam jeszcze chciałem Wam tutaj powiedzieć? Aha, słuchajcie, jak napisałem na Facebooku, że wynająłem sobie hotel, ktoś tam zadał pytanie, czy szef mi za to płaci, za ten hotel. Kiedy ja powiedziałem, że nie, no bo niby w zasadzie dlaczego miałby mi płacić za hotel, skoro na przykład mógłbym sobie pojechać do domu. 4 czy 5 dni mógłbym wsiąść w pociąg, pojechać do domu. Ten ktoś mi napisał, no jakby mnie szef nie płacił za hotel, to ja bym tam jakieś tam bla bla bla. Słuchajcie, ja nie chciałbym zadrażnień wprowadzać między kierowcami, spedytorami i <laughs> właścicielami firm.
Ale są pewne standardy. No skoro w umowie mam napisane, że taka i taka stawka za każdy dzień w trasie, to nie za każdy dzień siedzenia sobie w hotelu w Polsce. No, dla mnie osobiście jest to bardzo, bardzo logiczne. Ja sobie na swój własny koszt posiedzę sobie w hotelu. Słuchajcie, dla mnie, powiem szczerze, to i tak jest bardzo tanio. Ja nie mam mieszkania w Polsce. Po śmierci żony zrezygnowałem z mieszkania, bo wydawało mi się, że ponoszenie kosztu łącznie z mediami w granicach 2000 zł miesięcznie, kiedy ja przyjeżdżam co 2-3 miesiące na 5, 7 czy 8 dni, byłoby dla mnie to debilowate. Czyli tak de facto <laughs> jestem co miesiąc do przodu 2000 zł, skoro nie wydaję na mieszkanie. I jak sobie zjadę raz na 3 miesiące do kraju i nie chcę jechać do moich cudownych synów, chcę sobie iść do hotelu, to jak zapłaciłbym nawet za taki pobyt 3000 zł, to i tak jestem do przodu w porównaniu z tym, gdybym musiał ponosić koszty na mieszkanie. Słuchajcie, serdecznie Was pozdrawiam, wszystkich w trasie, wszystkich moich sympatycznych obserwatorów. Ich liczba dochodzi do 5000, zbliża się do 5000, co uważam za cholernie duże osiągnięcie jak dla faceta, który jest zgredem, jak dla faceta, który no, nie jest jakimś tam celebrytą, to uważam, że to jest bardzo dużo, tym bardziej, że słuchajcie, no czasy się zrobiły takie dziwne, że przed kamerą staje każdy, kto chce. I niech se staje, bardzo fajnie, mi się to podoba, niech se staje, tylko że ludzie stają, wiesz, nam takie na przykład 25 lat czy 27-latek, no i oni zaczynają rozprawiać na temat, jak powinno wyglądać życie, kiedy oni jeszcze tego życia w ogóle nie znają. Rozprawiają na temat, jak powinno wyglądać małżeństwo, na przykład, co zrobić, żeby ono trwało na przykład 40 lat, a oni jeszcze nawet nie mają żony. <laughs> Nie mają żony. Uważam, że to jest co najmniej śmieszne. No i słuchajcie, no nie da się ukryć, jeżeli wejdziecie na TikTok czy tego podobny jakiś portal i zobaczycie na poziom tam prezentowany, no to on jest bardzo, bardzo niski. Więc w tym natłoku idiotyzmów znalezienie 5000 mądrych ludzi, którzy chcą sobie pogadać o czymś w miarę <laughs> sensownym, słuchajcie, to jest, wydaje mi się, chyba naprawdę, naprawdę duża sztuka. No to co? Jeszcze raz pozdrawiam.